Wizualka, ej Joseph, wizualka tutaj kosztuje trzydzieści koła i dziewięćset dolarów.
Dobra, niech będzie, gotowy już?
Jest chyba Blaze trzeci czy
Czekaj, wyjdź, wyjdź, wyjdź,
Mogę kogoś prosić, bo to chyba nie jest trzech mechaników potrzebnych.
drugi. A czekaj, no już idę, już idę.
No, nie, ale dwóch na pewno.
E, To potrzeba do tej smaski.
No to kurwa, no to prawie już.
Można troszeczkę na sz- szybkości światła?
E, to jest dobre pytanie.
Masa, co to jest?
Jaka...
Chujowe pytanie.
Jaką to ma rejestrację? Co to za...
Joseph, jesteś już?
Czekaj, bo mi to nie pisze ten.
Jestem, jestem, wizytówkę mogę?
Wizytówkę?
Tak, proszę bardzo.
Burger Shot.
Ej, ale usuwajcie zlecenia, bo siedzą puste.
Oni mają chyba... Oni mają tą umowę.
Ale ty pracujesz na Burger Shocie, nie pracujesz na tym.
dwadzieścia procent mają chyba.
Dobra, full tune, y, wizytówka. Wizytówka.
Chyba pięć
To full, full tuning, tak?
A, full tuning, full tuning.
Wystawiłeś?
To zawieszenie nie jest full tunie, tak? Dla
No to teraz zro zrobiłeś już, czy jeszcze?
Tak.
To napraw jeszcze.
Y, dobra, dwadzieścia procent.
Odjedź pod S S C K.
Cztery bańki.
Jest jeden S S C K.
E, mięsień F sześć.
Pierdolnięty jesteś człowieku?
Ale nie, Sorry, sorry, bo, bo ktoś sobie- bo ktoś
Nie, ja przepraszam, możemy kogoś innego, bo my za my jedną wizualkę bierzemy, a ten pajac nam daje cztery bańki za jedną wizualkę.
A nie, bo myślałem, że ty...
Pierdolnięty.
Tyler dostaje...
Chyba ty jesteś Ale
Tyler, do, Tyler za chwilę
Kurwa nie, ja, ja skargę zgłaszam.
zrozum, że były dwa zlecenia,
A co mnie to interesuje?
Dostajesz za chwilę.
Mam cię
Ale- Do- dostaję- Skarga od klientów na ciebie.
były, były dwa zlecenia i ja popatrzyłem tam, gdzie był full
Kupuję.
Skarga od klientów.
No to nieźle.
Skarga na ciebie leci, chcesz wydymać na pieniądze.
Ale- No to nie, no to dwie skargi.
Nie, bo, bo, bo były dwa zlecenia, popatrzyłem, były cztery wydajności.
No tłumacz sobie, tłumacz, tłumacz sobie.
Podejdź tam Pań i powiedz tak,
No to okej, spoko.
Się.
zrobione, do widzenia miłego.
To były dwa zlecenia,
Grane, bo mi się, czekaj,
Tuninguję.
Ale to w dupie.
zacięło
spoko.
Czekaj, mi się...
Robisz auto.
Lepiej.
T V to się napiwek.
Jest F sześć.
Kurwa, jesteś głuchy, auto robisz.
No nie mogę nic zrobić.
Jeszcze ten.
Czekaj.
No,
Zaraz zobaczysz.
też mi wyślij, że...
Ale i nic. Bo jakby trzeba, ja muszę zresetować tego.
Nie, weź, że masz taką skargę teraz, że ci wszyscy pracy na przybity pysk wypieprzą.
Bo F sześć Nie działa.
Robisz to auto, psie.
No, czekaj.
Nie mogę wyjść.
Dobra, do psów, zaraz ci blacklistę wypiszę.
Auto robisz.
No.
O.
Jeszcze dobrze.
Psie.
Psie.
Staniesz, to weź sobie slash duty i wejdź na duty.
Psie. Wiesz, że taka skarga na ciebie leci, że ci z pracy
Macie zrobione, do widzenia miłego.
Plaża leży Randy.
Jeszcze raz mnie wyzwiesz, dostajesz sześć zera i masz blacklistę.
Serio, to nie plaża, tu się nie leży.
Go przyjadę, o.
No to dawaj, taki cwany.
Jeszcze
A pokaż ten.
Sam wyzywasz, o, brawo, dziękuję. Sam, pana, wyzywa mnie i mówi, że jeszcze raz go wyzwiesz, a to...
Nie mogę, nie mogę go zakłuć.
Ja go mogę zakuć, proszę bardzo.
Czy ci mogę dać?
O.
Zakuty.
Później zbieram.
Kur...
Pan go ogarnie, bo on naprawdę jest jakiś...
Rozkułem go. Ej, nie trafiłem, co ja mam małego chyba.
Spoko, ale on mnie wyzywa pierwszy. Bo były dwa zlecenia.
No, wiedziałem, żebyś to zrobił.
Ale dostajesz skargę. Dobra, ja wam to zrobię. Nie, nie denerwuj.
Dziękuję bardzo.
Tyler, odejdź stąd, bo ci zaraz coś zrobię.
Mam nadzieję, że go zwolnią.
Chwilę, ja wam to zrobię, tylko poczekajcie chwilę, proszę, dajcie mi sekundkę.
Jedyna normalna osoba chyba.
Eee, czekaj chwilę, co wy tu chcieliście zrobić?
Kolega przemalować chyba chciał.
Przemalować, dobra, dzięki.
Ruszyć się nie mogę, muszę zresetować.
To ja powinien tasera dostać, nie on.
Idź się zamie- w sensie idź się przespać.
No idę się przespać.
E, gdzie jest Pablo? A nie ma Pablo. Martin, prze, e, przepytasz go, jak wróci.
sześćdziesiąt trzy.
Spoko.
Ciekawe, czy minuska mu wypierdzielał, nie?
E, no ciekawe, ale jak będzie kierownik, to tak.
A, dobra. No bo nie, no chciał, no chciał nas na cztery bańki wydymać. To jeszcze mówię, żeby to zrobił, on odchodzi i mówi, że tego nie zrobi.
E, pan ma. A jak pan ma? Jak pan ma? Dobra, dzięki. A wy tu macie jeszcze, jeszcze neony macie do zrobienia. W sensie chyba ksenony zmienialiście, tak?
Ksenony.
Macie jakieś zniżki? Mhm. Mhm. Mogę właśnie, mogę, mogę. Mogę, ale mogę ściągnąć, żeby nie było. Jak, jak panu nie pasuje. Proszę bardzo.
Spokojnie, pan to miły jest.
E, Na I M S-ie? E, je- Jeżeli pan jest I M S-em, to jest pięćdziesiąt. <laughs> Zrobimy tak. E, Jeżeli pan odbierze joba teraz, to pan ma już teraz pięćdziesiąt procent zniżki, ale pan musi przyjechać e, od razu. Dzisiaj. Nie. M- E, czekaj, fakturki. Ja nie wiem, ile to, to jest sto osiemdziesiąt minus dwadzieścia, czekaj. E, sto, e, sto osiemdziesiąt, e, osiemnaście, osiemnaście.
No trochę skandal to był przy pana, no.
Tak, sto czterdzieści cztery.
Wydymać chciał nas czterdzieści na cztery bańki. Chciał nas wydymać na cztery, cztery bańki. Nie chciał nas zrobić auta, zwyzywał mnie.
E, Travis Montana wysłana.
Jeszcze zaczął do nas celować z tasera, no super, pracownik.
E, wiem. E, ogólnie to zadzwonię teraz do kolegi i powiem, jak sprawa.
Pracownik tygodnia.
Macie może, macie bodycama może?